Witam serdecznie w tym specjalnym odcinku. Jak zarobiłem osiemnaście procent na ropie naftowej w sierpniu. O tym dowiecie się Państwo z tego komentarza, tego wpisu. Na, na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania e, naszych wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich Państwa, którzy chcą śledzić mój portfel, zachęcam, żeby wysłać specjalną wiadomość na e-mail podany tutaj poniżej, a będziecie codziennie pod-, otrzymywać wiadomość wieczorem o tym, jak zamierzam następnego dnia zmieniać, e, skład swojego portfela w zależności od wydarzeń rynkowych, które będą miały miejsce. Zaczynamy. Jak zarobiłem osiemnaście procent na ropie naftowej? S-, Wszyscy Państwo, którzy śledzą mnie, to wiedzą, że moja filozofia inwestycyjna polega na tym, że ja nie prognozuję. Ja po prostu reaguję na to, co się dzieje na rynkach finansowych. Nie prognozuję, nie posiłkuję się żadnymi innymi analizami, żadnymi badaniami, nie posiłkuję się, e, analizą techniczną, żadnymi magicznymi wskaźnikami, oscylatorami czy, czy czymś innym. Po prostu, e, ja bazuję tylko i wyłącznie na zachowaniu ceny danego instrumentu finansowego i na tym opieram, e, przewidywania własnego portfela co do przyszłości. I oczywiście mam, e, bardzo szeroki, zdywersyfikowany portfel, nawet o trzydzieści różnego rodzaju instrumentów finansowych, co pozwala przetrwać trudne chwile, o czym, e, było już w poprzednich, e, wpisach w tym dziale. I ta dywersyfikacja opiera się nie tylko na różnego rodzaju, trzydzieści różnego rodzaju instrumentów finansowych, ale także na różne klasy aktywów. Indeksy giełdowe, obligacje, mamy, e, mam surowce, e, oczywiście, e, jest także w zainteresowaniu, e, Bitcoin, więc ta cała gama różnego rodzaju, e, instrumentów finansowych pozwala po pierwsze przetrwać te sytuacje, kiedy mamy do czynienia z jakąś konsolidacją, brakiem zmienności, kiedy czekamy na jakiś nowy trend. To pozwala także przetrwać sytuację, w którym na danych instrumentach finansowych mamy niesynchronizowanie, e, mojej filozofii inwestycyjnej, e, z rynkiem i wtedy mamy do czynienia z mocnymi spadkami i, i także pozwala ta, a, o, oczekiwać na ten ruch, który pozwoli zarobić tak, że dana zyskowna pozycja pozwoli, e, przykryć wszystkie straty, które pojawiają się, e, w portfelu, a nadmieniam, że zdecydowana większość, większość, e, pozycji, które otwieram, przynoszą straty, natomiast jest, e, oczekiwanie na te transakcje, które przyniosą zysk i tak jak to było w przypadku ropy naftowej, e, w, w sierpniu, to właśnie transakcje na ropy naftowej pozwoliły nie tylko osiągnąć osiemnaście procent stopy zwrotu, ale pozwoliły pokryć także wszystkie straty i dodatkowo sprawić, że cały portfel w sierp-, sierpniu przyniósł pięcioprocentową stopę, e, zwrotu. Dodatkowo, e, mam także dywersyfikację czasową, ponieważ mój portfel składa się ze strategii, e, średnioterminowej i oczywiście nastawienia, a, krótkoterminowego, średnioterminowe i krótkoterminowe nastawienie Pozwala tak zdywersyfikować swój portfel czasowy, by wyłapywać nie tylko krótkoterminowe impulsy, ale także średnioterminowe ruchy, które występują na wielu, wielu rynkach finansowych na świecie. W sierpniu oczywiście ropa naftowa była kluczowym czynnikiem, który sprawił, że portfel osiągnął dodatkową stopę zwrotu, ale także bardzo dobrze zachowywał się Bitcoin na jednej ze swoich strategii i to właśnie te transakcje przyniosły korzyści. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że bardzo dobrze zachowywały się e, takie pary walutowe jak euro-jen czy funt do Nowej Zelandii i z indeksów giełdowych Nasdaq, który naprawdę bardzo dobrze synchronizuje się w ostatnim czasie z rynkiem i, i, i wyniki są bardzo ciekawe i interesujące. Natomiast, tak jak powiedziałem, większość transakcji przynosi jednak straty. Największe rozczarowanie jest oczywiście na indeksach giełdowych, kiedy bardzo mała zmienność nie pozwala, e, nie pozwala synchronizować się dobrze metody inwestycyjnej z rynkiem. E, wiele par walutowych także traci. Nie mamy tutaj do czynienia z, z wyraźnym impulsem trendowym. Tutaj nie ma także zbyt dobrej, dobrej synchronizacji. Natomiast, tak jak powiedziałem, zdecydowana wszystkie te transakcje stratne, których jest zdecydowanie większej, jeżeli chodzi o ilość transakcji, te stratne transakcje są pokrywane zyskownymi, stąd też te dobre wyniki inwestycyjne w sierpniu i myślę, że sierpień należy uznać za e, udany. Oczywiście wyniki te nie gwarantują ich utrzymania w przyszłości i jestem tego świadomy, że może się tak zdarzyć, że wrzesień przyniesie bardzo duże straty na portfelu, ale mam nadzieję, że ten bufor, który został zgromadzony w ostatnich miesiącach, pokryłby, zamortyzowałby ewentualne obsunięcie kapitału, które by się ewentualnie zdarzyło we wrześniu. Zobaczymy, jaki będzie wrzesień. Zapowiada się bardzo interesująco z powodu Fedu i myślę, że nie będziemy narzekać na brak emocji. I myślę, że warto o tym stale pamiętać, że dywersyfikacja pozwala przeżyć w trudnych chwilach, a metoda polegająca na tym, żeby reagować, a nie prognozować, to jest takie narzędzie, które pozwoli przetrwać trudne chwile i odnaleźć się nie tylko w hossie, ale także w bessie. Bez względu na to, co się wydarzy, e, mm, jako że moje pozycje są cały czas w rynku, ja nastawiam się, że nie, nie nastawiam się na to, że mus, musi być tylko hossa albo tylko bessa, ponieważ bez względu na to, co się wydarzy, ważne, żeby był tylko mocny trend, to wtedy jestem w stanie osiągnąć zadowalające wyniki inwestycyjne na moim własnym portfelu. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam jeszcze raz wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, do tego, żeby wysłać specjalny e-mail, który jest podany tutaj niżej. Będziecie Państwo otrzymywać wieczorem wiadomość na temat tego, z informacją na temat, jak będę następnego dnia dokonywał zmian w moim portfelu, jeżeli wystąpią dane zdarzenia rynkowe. I oczywiście zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość.